Iść, ciągle iść, słońca, aż po horyzontu kres. Ciągle iść, słońca, tak po horyzontu kres. Daleko, daleko trzeba iść. Kochani, zaraz będzie następna pioseneczka. Dzisiaj no niesamowita ilość życzeń. Życzenia i życzę panu wszystkiego najlepszego, drogi panie. W każdym razie, kochani, mam kilka jeszcze spraw, nie wiem jak się zmieszczę. Piosenka Sukces była, kochani, muszę powiedzieć już nieskromnie, od pana Mieczysława dla mnie. <laughs> Dziękuję bardzo, Mieciu, dziękuję naszego kochanego słuchacza Mieczysława. Dziękuję jeszcze raz bardzo gorąco. Przez skromność oczywiście nie chciałem tego powiedzieć, ale że no, zostałem poniekąd zmuszony, więc wypowiadam te nieskromne, ale jakże miłe dla mnie słowa. Dziękuję. W każdym razie teraz czytam ten wiersz. Bajka o psie, co ukradł buty. Na Franciszkańskiej, tuż przy kościele, mieszkał pies czarny, zwany Popielec. Nie był bezdomny, lecz nie miał pana. Wszystkim kawały robił od rana. Raz jednej pani, co szła po mleko, krzyknął okropnie, jak w lesie echo, a pani biegnie na komisariat, że pies jest chory lub jakiś wariat. To znowu kiedyś w wieczór zimowy założył czapkę sobie na głowę i począł płakać jak małe dziecię, które niedługo było na świecie, że wszystkie matki z całego miasta zaczęły czule czarnucha głaskać. A nawet kiedyś też dla zabawy złapał dwa buty z jakiejś wystawy i włożył sobie na przednie łapy, żeby butami konia wystraszyć. Lecz koń nie głupi, a nawet mądry, popatrzył tylko spod swojej brody i cicho spytał psa kawalarza, czy mu ta uprząż to nie przeszkadza, bo buty raczej są dla człowieka, a nie dla kundla, co głośno szczeka. Wtedy pies czarny, zwany kawalarz, poszedł wykąpać się w rzeki falach. A kiedy wyszedł na brzeg się suszyć, spostrzegł, że białe wyszły mu uszy, a i też reszta sierści na grzbiecie biała się stała najprościej w świecie.
Wtedy zrozumiał, choć było ciężko, że życie czarne w wodzie rozmiękło. I tutaj jeszcze mały morał. I niech ta bajka będzie nauczką, że pies nie zgadnie, kto jego wnuczką, kto czarne majtki nosi, kto białe. I że kolory dzisiaj nietrwałe. No to by się bardziej liczyło, należało powiedzieć do naszych rządów i ludzi w tych rządach, bo coraz to się zmieniają z białego na czerwone, z czerwonego na zielone. No i tak wiecie jak to jest. No i bardzo dobrze, bo to są tak zwane kolory tęczy, chociaż dzisiaj kolory tęczy to jest przejaw homoseksualizmu, a nasz rząd jest homo nielubiany. No jak to tego nie wiem, no właściwie to tak nie chcę wnikać w te wszystkie sprawy, ale wiecie co o nas mówią? <laughs> Że pan ten premier, polski premier mówię, to musiał mieć jakąś przygodę z homoseksualistą, bo tak homoseksualistów nie lubi. <laughs> Ale bym się uśmiał, jakby to było prawdą, co? Zostało nam 15 minut audycji Radia Super z J.K. de Vito na 88.5 FM, a ja wam zaraz coś powiem. Otóż jeszcze wracajmy do świętych spraw. Święty Boże, spraw, żeby wszystko było dobrze. O Boże, amen, amen, nie ment, tylko me, amen, amen. W każdym razie osobisty sekretarz papieża, tak jak podało niemieckie jakieś pismo, a to wszystko z internetu, wiem, jest na mojej stronie internetowej link do tego, jakbyście chcieli zobaczyć. Powiedział pierwszy raz, w ogóle się zaczął wypowiadać publicznie, bo on taki raczej spokojny człowiek, obecnego papieża mówię, tego Benka XVI, mojego dobrego znajomego, powiedział tak, że Europie zagraża islam. Wypowiedział się bardzo mocno przeciwko emigrantom z krajów islamskich, wyznawców Mahometa, i powiedział, że Europa, jeżeli tak dalej pójdzie, straci swoją tożsamość. Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że się obawiają emigrantów do Europy z krajów afrykańskich, przede wszystkim muzułmańskich. Na to jeszcze nie ma żadnej odpowiedzi władz islamskich, ale trzeba się spodziewać, że będzie jakaś mocna riposta. Otóż jeżeli pamiętacie, nasz przyjaciel, nasz papież, kochany przyjaciel wszystkich wyznań i wszystkich kultur, mówił zawsze: bratajmy się z Żydami, bratajmy się z muslimami, bratajmy się z Afrykanami, bratajmy się z braćmi, bratajmy się z siostrami, mówił. Siostry niech się bratają z mężami, że żony niech się bratają z córkami. Mówił, żeby się wszyscy bratali z każdymi, nie? Albo siostrzyli się, albo bracili się. Tak, tutaj, kochani, niby ten papież miał iść tą samą drogą, a tutaj ja widzę, że on robi odskocznie od tematu. Czy on sobie zdaje sprawę, albo robi to świadomie, albo nieświadomie, no trudno powiedzieć, ale on ma więcej niż 4 klasy podstawowej, to można powiedzieć, że on robi to świadomie. Że to, co się wydarzyło i te słowa, które zostały powiedziane, to jest normalnie następna wojna pomiędzy islamem a katolikami, kochani, a Rzymem. No i co, do czego to doprowadzi? No nie wiadomo, ale miejmy nadzieję, bo to teraz w każdy, jak cokolwiek mówi, to na końcu mówi tak, miejmy nadzieję, że się wszystko ułoży. Sportowiec jak mówi, mam nadzieję, że mecz, w którym będę dzisiaj grał, tak dzisiaj, bo właśnie występuję, mam nadzieję, że mi się uda strzelić 3 bramki. O i wszyscy mają nadzieję. I ja też mam, kochani, nadzieję, bo nadzieja to jest matka głupich i studentów, prawda? A teraz się okazuje, że nawet największych polityków. Czyli matka głupia nadzieja jest teraz powszechnie uznawana. Ona jest bardziej, kiedyś to się mówiło no, na Boga, na Ojca Wszechmogącego, a teraz się mówi na nadzieję. Czyli ta nadzieja jest mocniejsza od wiary nawet, można powiedzieć. Bardzo mocna. Kilka słów, kochani, zostało nam jeszcze tylko i wyłącznie 15 minut audycji Radia Super. Nie całe 14, niecałe, bo teraz mamy doskonałe dwa zegary zsynchronizowane ze sobą. Sobie wyobrażacie, jak poszła technologia do przodu, wy nawet sobie nie zdajecie sprawy. Otóż dwa zegary mamy, które są synchronizowane z jakiejś tam wieży specjalnym sygnałem i nie ma pomyłki. Co do sekundy oba chodzą, także ja nie mogę ani opuścić, ani przyspieszyć, bo ja muszę dokładnie się wstrzelić w czas i do widzenia. A propos, muszę tutaj kasetę włożyć tą, a wyjąć tamtą, nie? I będzie wszystko dobrze. Kochani, Edżyk jest tutaj włożony. Wychodzi ta kaseta, wychodzi. A ja wam coś powiem. Otóż tak, 15 była, wszystko było, ale muszę jeszcze puścić wam jedną piosenkę, mianowicie przynajmniej jedną piosenkę tej Auguściki i tej Dudziak. Także ja już wam puszczam, bo później nie będę miał czasu, a później będę chciał zakończyć piosenką, bo jak ktoś będzie chciał wejść, rozumiecie sami. Także ja muszę się dzisiaj bardzo śpieszyć. Ja jestem w ogóle bardzo dzisiaj taki zemocjonowany, a to chyba z tego powodu, że znowu jest duży opad śniegu. Kochani, tak jak słyszałem w komunikacie i w ogóle tutaj w Australii, w Sydney, to mówię dla internautów, piękne dzisiaj słoneczko, a zapowiadało się deszczowo, a tu jest cudownie. W każdym razie kilka słów będę chciał jeszcze powiedzieć o tej żałobie, ale jak na razie puszczam piosenkę pod tytułem Prząśniczki.